Cześć, jestem Kasia z Mydłoteki, a dziś będziemy robić takiego cudaka, czyli mydło z awokado. Zapraszam! Przepis na mydło z awokado znajduje się od bardzo, bardzo dawna na moim blogu i jest to mydło dokładnie według tego przepisu. Natomiast, jak możesz tu zauważyć, jeżeli zerkniesz sobie na mój post blogowy, tutaj jest zdjęcie mydła z posta, to zauważysz różnicę w kolorze. Mydło z bloga ma bardzo taki jasny, żywy, zielony kolor, natomiast tutaj no, ten kolor wygląda raczej na taki zgnito-zielony. Czemu tak jest? Otóż kolor mydła z awokado bardzo zależy od tego, czy przeszło ono fazę żelową, czy też nie przeszło. To mydło, które znajduje się na blogu, fazy żelowej nie przeszło. Włożyłam je do foremki silikonowej, która nie trzymała zbyt dobrze ciepła, w związku z czym ono tej fazy nie przeszło, ale to mydło, które tutaj trzymam w ręce, fazę żelową przeszło. To mydło, czyli to mydło zżelowane, posiada dwie warstwy, tą ciemniejszą i tę jaśniejszą. Do tej ciemniejszej dodałam po prostu nieco młodego, sproszkowanego jęczmienia. Natomiast ta warstwa tutaj jasna, to jest po prostu samo awokado, bez żadnych dodatków. W ogóle kolor mydła z awokado jest rzeczą, powiedziałabym, bardzo problematyczną, ponieważ on się nie utrzymuje długo w takim stanie, w jakim go teraz widzisz. To mydło za jakiś czas wyblaknie, zrobi się bardziej takie płowe, bardziej mm, takie, powiedziałabym, brązowo-żółte. I tyczy się to właściwie każdego jednego mydła z awokado, do którego nie dodajemy jakichś barwników, które są stabilne i trwałe w mydle. Na przykład miki, bądź zieleni chromowej, bądź czegokolwiek innego, co nadaje mydłu kolor i nie blednie wraz z upływem czasu. Przepis na to mydło jest tak skomponowany, że zawiera przynajmniej dwa tłuszcze, dwa oleje, które są z natury dosyć ciemne, właściwie zielone. Jest to olej konopny i olej z awokado. Olej z awokado może być rafinowany i nierafinowany. Ten nierafinowany posiada bardziej zielony kolor i on też może bardziej wpływać na ostateczny kolor mydła. Więc jeżeli chcesz, żeby Twoje mydło było bardziej zielone, no to polecam Ci właśnie nierafinowany olej z awokado. A oleju z awokado potrzebujemy sto pięć gramów. Akurat ten olej z awokado, którego ja tutaj używam, jest olejem rafinowanym. On nie jest aż tak zielony jak olej nierafinowany. Natomiast tutaj jest pełna dowolność, możesz użyć i takiego, i takiego oleju. Następny w kolejności jest olej konopny, odmierzam go sto osiemdziesiąt dziewięć gramów. I jeszcze ważna informacja, ten przepis zawiera siedemset gramów tłuszczów. Jest to nieco więcej tłuszczów niż przepis, który znajduje się na blogu, ponieważ tamten przepis zawiera pięćset gramów tłuszczów. No i nasz ostatni tłuszcz miękki, czyli olej rycynowy, którego odmierzam trzydzieści pięć gramów.
A tak wyglądają wszystkie tłuszcze miękkie. Mają one mocno zielony odcień. Na tym etapie możesz dodać do nich olejek eteryczny bądź zapachowy. A my przechodzimy już do odmierzania tłuszczów twardych. Na pierwszy ogień idzie olej kokosowy i odmierzamy go dwieście trzydzieści jeden gramów. Następnie masło shea siedemdziesiąt gramów i masło kakaowe również siedemdziesiąt gramów. Ja tutaj opcjonalnie dodaję sobie młody, sproszkowany jęczmień, który rozpuszczam w niewielkiej ilości wody. To jest krok, który możesz pominąć. Ja po prostu chciałam zrobić dwuwarstwowe mydło. Chciałam sobie po prostu porównać tę zieleń, którą mogę otrzymać dzięki awokado z zielenią uzyskaną dzięki młodemu jęczmieniowi. Następnie odmierzamy dojrzałe awokado. Ja odmierzam go jakieś sto dwadzieścia sześć gramów. Generalnie tutaj nie musi to być bardzo apteczna ilość. Około stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu gramów nam wystarczy. Zmiksuję na gładką masę, bo grudki mogą brązowieć w mydle, a duże grudy mogą po prostu z czasem pleśnieć. No i przechodzimy do robienia ługu. Odmierzam sto czterdzieści trzy gramy wody. Tutaj ta woda uległa zredukowaniu ze względu na dodatek awokado. Jak widzisz, dodaję tutaj też łyżeczkę cukru, którą rozpuszczam przed dodaniem wodorotlenku sodu. Ma to na celu poprawę pienistości mydła. Następnie odmierzam sto gramów wodorotlenku sodu. Akurat w przypadku N A O H apteczna dokładność jest jak najbardziej wskazana. I oczywiście dodaję wodorotlenek do wody. Tutaj, jak widzisz, cukier się już rozpuścił, więc spokojnie mogę dodać wodorotlenek. Po dodaniu oczywiście energicznie mieszam, żeby nie wytworzyła mi się na dnie żadna skorupa i nie nachylam się i nie wącham oparów, ponieważ są one niebezpieczne. Gorący ług możesz umieścić w naczyniu z zimną wodą, żeby się przestudził. Możesz też oczywiście przygotować ług wcześniej i trzymać go w temperaturze pokojowej. Kiedy ług się studzi, ja rozpuszczam tłuszcze twarde. Pokroiłam masło kakaowe na mniejsze części, w ten sposób ono się łatwiej rozpuści, bo ono rozpuszcza się najdłużej. Kiedy tłuszcze całkiem się rozpuszczą, mogę je łączyć z tłuszczami miękkimi, które mają temperaturę pokojową. Cała ta mieszanka osiąga temperaturę trzydziestu dwóch stopni. Ja sobie tutaj prewencyjnie przelewam tłuszcze do większego naczynia, żeby mi się nic nie wylało podczas mieszania. No i mierzę temperaturę ługu. On się już przestudził i ma czterdzieści stopni, w związku z czym spokojnie możemy go łączyć z tłuszczami. Na początku mieszam wszystko delikatnie szpatułką.
I dodaję awokado. Szpatułka nie ma odpowiedniej mocy, żeby rozmieszać awokado z tłuszczami. Muszę sobie pomóc blenderem, po to, żeby uzyskać jednolitą masę. Staram się jednak nie przemiksować tej masy, nie ma też sensu jakieś bardzo długie miksowanie, ta masa się już delikatnie zagęszcza. Wystarczy tutaj nam osiągnięcie emulsji i możemy masę przelewać do foremek. Ja oczywiście robię warstwy, w związku z czym podzielę sobie tę masę na dwie części. Pierwszą część przelewam do foremki. Dzielę masy na tak zwane oko. Nie ma tutaj znaczenia, czy one będą równe, czy nierówne. Do drugiej części masy dodaję młody jęczmień i mieszam, już nie blenderem, tylko delikatnie szpatułką. I umieszczę tę drugą część masy na wierzchu masy, która już znajduje się w foremce. Robię to delikatnie, chociaż ta masa już, jak widać, lekko zastygła. Delikatnie wykładam pozostałą część masy i ozdabiam wierzch przy pomocy takiej łyżko-szpatułki silikonowej. Możesz oczywiście zrobić to według własnego uznania i własnego pomysłu, bądź w ogóle tego wierzchu nie ozdabiać. To zależy tylko i wyłącznie od Twojego gustu i upodobania. Foremkę z mydłem umieściłam na kaloryferze, ponieważ zależało mi na tym, żeby wprowadzić mydło w fazę żelową. Chodziło mi o to, żeby pokazać Ci, jaka jest różnica między zżelowanym a niezżelowanym mydłem. Zdjęcie mydła niezżelowanego możesz zobaczyć na moim blogu.
Uwaga, uwaga, przerwa na autoreklamę. Jeżeli jesteś osobą, która nigdy wcześniej nie robiła mydła, jesteś zupełnie zielony, zielona z tego tematu, to bardzo polecam Ci kurs, który znajduje się na moim blogu. Jest to kurs zupełnie darmowy.
Z tego kursu dowiesz się krok po kroku, jak zrobić właśnie mydło na zimno. Serdecznie Ci go polecam. A teraz już wracamy do robienia mydła z awokado. Mydło po przejściu fazy żelowej jest zdecydowanie ciemniejsze, jeśli chodzi o kolor. Dotyczy to zarówno warstwy z jęczmieniem, jak i z samym awokado. Ponieważ zostawiłam foremkę otwartą, faza żelowa nie doszła do samego wierzchu mydła. W związku z tym część wierzchu mydła nie zżelowała się. I tutaj też z tej strony widać, jak wygląda tak zwane częściowe zżelowanie, czyli sytuacja, w której część mydła jest ciemniejsza, a reszta mydła pozostaje jasna. Jeżeli chcesz uniknąć takiej sytuacji, musisz albo dobrze zaizolować mydło, na przykład w moim przypadku byłoby to po prostu użycie pokrywki, albo zrezygnować z żelowania mydła i umieścić na przykład takie mydło z awokado w małych, osobnych foremkach silikonowych. Foremki możesz umieścić w lodówce na około dwadzieścia cztery godziny, żeby mydło całkowicie uniknęło fazy żelowej. A tu jak widzisz, kroję mydło na kawałki. Mydło tuż po wyciągnięciu i pokrojeniu wciąż jest zielone, natomiast kilka dni po zrobieniu ten kolor zacznie gdzieś tam wędrować w stronę takiej zgnitej zieleni. W przypadku żelowanego mydła jest to proces nieunikniony. Tak wygląda mydło tuż po pokrojeniu, a tutaj trzy dni po pokrojeniu. Różnica jest dość spora.
To już właściwie wszystko. Ja mam szczerą nadzieję, że ten film Ci się podobał i że skłoniłam Cię gdzieś tam do zrobienia takiego właśnie fajnego zielonego mydła z awokado. Awokado szczerze polecam, nie tylko do mydła, jest ono oczywiście bardzo smaczne, ale w mydle też się fajnie sprawdza. A tymczasem oczywiście, jeżeli masz ochotę, zostaw lajeczka, możesz też zasubskrybować kanał, a ja pewnie niedługo wrócę z następnym filmem. Do zobaczenia i oczywiście wesołego zmydlania.